Cześć, witajcie w kolejnym materiale na kanale Stacja Opuszczone. Pewnie się zastanawiacie, co to za niepozorny obiekt, który znajduje się za mną. Już śpieszę z wyjaśnieniem. Mianowicie znajdujemy się przy obiekcie specjalnym wybudowanym w latach 1959-1962 i był to obiekt z przeznaczeniem dla wojewody śląskiego jako centrum dowodzenia. Wiem, wiem, niepozornie to wygląda, ale jak zobaczycie, co jest w środku, to myślę, że Wam się ten materiał spodoba. No to co? Zapraszam do oglądania.
Powodem powstania obiektów specjalnych była trwająca w latach 1947-1991 rywalizacja ideologiczna, militarna i polityczna pomiędzy Związkiem Radzieckim z państwami satelickimi należącymi od 1955 roku do Układu Warszawskiego, a państwami niekomunistycznymi należącymi od 1949 roku do NATO. Ten stan rywalizacji można potocznie nazwać, ten stan rywalizacji był nazywany zimną wojną. Skoro już jesteśmy przy tym obiekcie, to wypadałoby parę słów powiedzieć o nim samym, poza tym wstępem, że bunkier miał być dla wojewody śląskiego. Ogólnie powierzchnia ogólna ma ponad 500 m2, z czego użytkowej jest 370 metrów. Ogólnie obiekt mógł pomieścić 500 osób i pozwolić im na schronienie na okres 2 tygodni. W obiekcie znajduje się 20 pomieszczeń funkcyjnych, są to m.in. magazyn odzieżowy, magazyn żywnościowy, wyposażenie, urządzenia filtrowentylacyjne. W centrale także centrale telefoniczne, które już najprawdopodobniej mieliście okazję zobaczyć.
Są chyba jedyne zachowane na tym obiekcie. Patrzcie. Najważniejszy test. I działa. Przełączniki. Tak się w ogóle... O,
To może was tak oprowadzę, wam opowiem, gdzie to jest mniej więcej, żebyście wiedzieli, co filmować, czy nie chcecie, tak?
Znaczy w sumie tutaj była centralka komunikacyjna w tym miejscu, nie?
Tak, tutaj było, tak.
Mniej więcej będę wszystko wiedział, bo...
Tu gońce ten biegali, nie? No widzę, nawet jest stanowiska, które się jeszcze uchowały.
No 3 się tutaj tylko chyba, albo 4, albo nawet tutaj 5, nie wiem jak reszta, bo widzę tam w poprzednich pomieszczeniach też były podobne takie ten...
Tak, reszta jest takie...
Zastanawialiśmy się, co to za lampki, no mi się wydaje, że do komunikacji po prostu.
Taka jest legenda, nie wiem ile w tym, bo tutaj zaraz jest ta Willa Brachta przy głównej drodze.
I...
To była ten, też nie wiem, czy znacie historię tego. Ona była ten budowana przed, jak Giszowiec powstawał, czyli w latach 1906.
Mhm.
A potem była siedziba, to było zarządca tego tutaj, tego terenu, a potem podczas II wojny światowej tutaj siedział ten, co budował Auschwitz, kurde, patrz, główny dowodzący komendant w Katowicach, SS tam, patrz, Bracht, tam była Willa Brachta, to niby tak się od niego przyjęła.
Mhm. Komendant w Auschwitz. A, to tak, to Brachta kojarzę.
I tutaj kojarzą, że tu, a czy też był tutaj podobno raz Hitler i tak jest legenda, że od Willi Brachta idzie podziemny tunel do właśnie do Muchowca lotniska, gdzie w razie ewakuacji można byłoby ten się ewakuować, nie?
Aha.
Także taka historia też jakby z tego obiektu, ale to już jest druga wojna światowa, a to jest taki lata 60, 59-63, nie?
Mhm. No ale jako ciekawostkę. Właśnie zakończyliśmy eksplorację tego obiektu specjalnego, czyli Centrum Dowodzenia dla Wojewody Śląskiego. I na zakończeniu i na wstępie tego zakończenia pragnę podziękować Stowarzyszeniu Giszowiec i panu Edwardowi za udostępnienie nam tego miejsca, za to, że uzyskał zgodę od Urzędu Miasta i dzięki temu jesteśmy tutaj i nagrywamy dla Was materiały, robimy dla Was zdjęcia. To także serdeczne podziękowania dla Stowarzyszenia Giszowiec. No i co? Miejsce, jak sami widzicie, jest to relikt PRL-owski, taki typowy, taka perła PRL-u, że tak powiem. Rozmiarowo, no moim zdaniem obiekt jest sporych rozmiarów, zresztą 500 osób, które mógł pomieścić, o czymś to świadczy.
Jeśli chodzi o akcję, jaką widział ten bunkier, no to z tego, co się dowiedziałem, po prostu były tutaj od czasu do czasu organizowane, że tak powiem, ćwiczenia i na tym bym poprzestał. No, mam nadzieję, że bunkier Wam się spodobał.
A jeśli Wam się spodobał, to pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcjach i komentarzach.
No to mam nadzieję, że materiał się Wam spodoba. No i co? To pora się pożegnać. Dzięki za oglądanie.
Dzięki za oglądanie. Na razie.
Na razie.